Chcielibyśmy wam pokazać dziś, jak bardzo potężny jest film. Jak, jakie cuda można zrobić, jak można w ogóle wszystko zrobić, co tylko sobie chcesz, co sobie wymarzysz. I patrzcie, ja jestem teraz bardzo malutki. Taki bardzo, że radziłbym wam nie wyłączać tego filmu jeszcze, zanim nie pokażę wam, jak można zrobić, żeby być większym. I patrzcie, teraz robię się coraz większy. Jestem wielki, jestem potężny jak film.
Wiecie, co to jest? Nie wiecie, bo to jest ogromne. A to jestem ja, patrzcie. Robi się coraz mniejszy i mniejszy, już widać moją twarz. To jestem ja. To jest potęga filmu. To jest potęga filmu. Potęga filmowania.